No i to było na tyle. Pierwszą czaszkę już mam. Pozostałe, nie wiem, trzy, cztery. Chyba cz-, chyba cztery czaszki są w tym etapie. Nie jest trudno je wszystkie zdobyć. Tu jest taka zmyślna pułapka. Tam, tutaj można wskoczyć, zaraz tam pójdę, ale najpierw wezmę... No to se wziąłem. O Boże. Muszę iść jeszcze raz. Nie jest to zbyt daleko. Save point jest stosunkowo blisko. To jest właściwie podobne do tego, gdzie były te czaszki. Tam, tam gdzie był ten skrót z czaszką. Tam też to wyglądało podobnie, tylko trochę bardziej niżej. No, coś takiego. O, tu jest właśnie ten bonus, o którym ja wcześniej mówiłem. Ta korona i dwie te. Postaram się zdobyć oba, bo potem już nie będę mógł drugi raz. Kurde, jednej monety nie zabrałem. Nikt nie zauważy. Okej. Teraz można już iść dalej. Tam, gdzie jest takie jedno... Kurde. Tutaj jest jedno fajne miejsce. Ogólnie lubię skakać z drabiny na drabinę, bo to w tej grze się naprawdę fajnie robi. I staram się zawsze zebrać trzy naraz, żeby nie wracać. Okej. Tego psa jeszcze. No i kolejny save point. I teraz jest taki jakby z, zla, zla, zlot slalomem. Ale tu jeszcze jest dość wąski, dlatego można po prostu lecieć tak prosto i nic się nie stanie. To jest to miejsce? Nie, to nie to. Tu jest jeden z cięższych bonusów w tej rundzie. Kurde, no nie widziałem kładki. Dobra, trzeba go zabić, bo będzie nam potem przeszkadzał, jak będzie chciał właśnie wziąć tamtą mysz. Oczywiście zebranie stąd jej nie jest możliwe, a nawet jeśli jest możliwe, to wiadomo, jak się to skończy. Trzeba iść drogą okrężną. Tutaj. I ta mysz będzie potrzebna dokładnie w tym miejscu, żeby wskoczyć na tamtą drabinę. Tam jest jeden z najlepszych bonusów chyba w tej rundzie. Kurde, no przypadkowo wskoczyłem do teleportu, nie chciałem. Ale tu też jest taki swego rodzaju bonus. No, tak też myślałem, że to się tak skończy. Dobra, mniejsza o to, muszę tam iść jeszcze raz.
Tutaj ten, jak widać, no, znaczy się może nie widać, ale on miał yy, berło i chyba smoka. Ta, ta platforma nas powiezie na dół aż do myszy. I trzeba teraz się dość sprężyć. Ale nie powinno być większego problemu. Kurde, no. Dobra, tu jestem. I teraz tak, można od razu iść do tego teleportu, ale jeśli chce się zebrać większość skarbów, to trzeba iść jeszcze tutaj. O, mi się wydawało, że tam na górze coś było, ale... Tu jest jeszcze też taki mały bonus. Tylko trzeba uważać, żeby się nie zagalopować i nie spaść na dół. Okej. No i można iść teraz spokojnie do tego teleportu, w którym jest najlepszy bonus w tej grze bodajże. Widać, ile tutaj tego wszystkiego jest. Czaszka, berła, ale tu jest jeszcze drugi bonus. Bonus w bonusie, w bonusie. No, w, y, życie i czaszka. No bo to pierwszy bonus to było dostanie się na drabinę, drugi był tam poprzedni, a tu jest kolejny bonus, czyli czwarty bonus w trzecim bonusie. Niezłe bonusy. Okej, wszystko zebrane. Kłe, już nie mam. Dynamit. Nie radzę tego używać, to jest praktycznie zbędne. Był jakiś tam bug z dynamitem, że się wyżej skakało czy coś takiego, ale ja szczerze mówiąc nie umiem tego zrobić. Okej. Eee, dobra, tu można iść prosto. I zaraz pokażę jeszcze kolejny bonus. Jak zdążę oczywiście. Po tego pieniążka jeszcze wrócę, ale... O, tu jest ten bonus. Widać, stoję nad tym czymś takim. Potrzebna mi była właśnie ta złota mysz, żeby tutaj doskoczyć. I teraz tak, na tych takich chmurkach trzeba skakać. Te takie, które są bardziej widoczne. I kolejna mysz. Teraz tu trzeba w odpowiednim momencie kucać, w odpowiednim momencie przeskakiwać. A. O! No i kolejny bonus. A nie, to była droga do normalnego tego. No, niech już będzie. I kiedy już widać takie drewna, mikstury i eliksiry... Mikstury, eliksiry. Kiedy widać takie drewno, flagi i eliksiry i tutaj takie dwa miecze, to znaczy, że zaraz będzie walka z pierwszym bossem. Ten boss nazywa się Defeat Larux. No, po polsku można po prostu mówić dla niego Laru. Najlepszym na jego sposobem jest po prostu szybkie nawalanie mieczem, ale właśnie trzeba uważać, żeby tak nie skakał, bo wtedy to jest dość ciężkie. O! Jak się go już tak zblokuje, to już jest praktycznie No z tym menda. Zawsze mi z nim łatwiej szło. Można też oczywiście podskakiwać i tak na niego uderzać, to jest też dobra metoda, że on nam nic nie będzie zabierał, ale jest wolniejsza. O. I po pokonaniu go wylatuje pierwszy kryształ. W poprzedniej części mówiłem, że mm, dostałem właśnie ten kawałek mapy. I za każdego zabitego bossa będę dostawał jeden kryształ. Jak widać, teraz dostałem niebieski w prawym górnym rogu. I tak, cztery czaszki, wszystkie. Koron, koron na pewno nie mam wszystkich, no jedna mi brakowała. Z smoków, czy tam jaszczurek, czy jak to woli, tego też na pewno nie mam wszystkich. Wow, trzydzieści pięć na trzydzieści sześć. Berła może mam wszystkie, chociaż nie jestem pewien. Mm. O, berła mam wszystkie. Krzyże mam pewnie wszystkie. Kielichy mam pewnie wszystkie. Pierścionków raczej wszystkich nie mam, chociaż może wszystkie. Sztabki złota. Wszystkie. I pieniądz, pieniążki. pięćset siedem na pięćset czternaście, czyli do kompletu brakowała mi jedna jaszczurka, jedna korona i siedem pierścionków. Jeszcze trochę i się uda. Kolejna ścieżka we Food Plant czy coś tam. Po polsku znana ścieżka. Widać tutaj takie kolce i jakichś kuszników, czy tam łuczników. Jak widać takiego lisa w, kap-, w, w płaszczu, który strzela z kuszy. Ale tą rundą zajmę się już w kolejnej części. Lares osiem trzy osiem, narka.